Dobry koniuś. Dalej, Dosia. O tak. Jak ja ją przyspieszam, to ona się podnosi.
A to tak jak i Maura wczoraj.
Widzisz?
No.
<laughs> Jakiej wara zeszła do dołu. Zobacz, jak zaraz...
Nie, bo chciała zalamować, ale zobaczyła, że wiesz.
Tak.
Ale to nie jest takie, wiesz, to jest takie delikatne, nie? Bo jej się krzywda nie dzieje na tym pysku.
Ona sama jest, że ona nie to, że się zatnie i ją mocno zaboli, tylko poczuje nacisk i tyle, ile ona traktuje, nacisku toleruje, to tylko do tego momentu się pociągnie. Wyżej nie, bo ten nacisk się zwiększa. Zobacz, jak ładnie zapluta.
No. Kupę trzeba zrobić jeszcze.
Dobrze, Wejsia.
Zdjęcie. No ale zobacz, jak ona w ogóle nogi jak wyciąga.
Mhm. No bo to jest swoboda ruchu jej daje. Bo jak koń pracuje grzbietem, to...
Możliwe, że wiesz co, że jej to siodło też przeszkadza.
Tak. Jest duża szansa.
No, bo ona zobacz, ona tak pod tym siodłem to drepcze, nie? Taka sztywna.
Tak.
A tutaj jest mocno taka rozluźniona.
Zobacz na zad. Zobacz. Jak się pcha zadem, jak chowa go pod siebie.
No.
O, to też dużo daje, taki ruch.
Ale widzisz, to nie jest takie, że podnosi te nogi, z nadgarstka idzie.
Tak.
A nie takie jak zawsze, wiesz, łopatki takie pyk, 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 pyk.
No. Zobacz, jak jest jej przyjemnie. Nikt jej krzywdy nie robi. Dalej. I ona jak sobie grzbietem tak popracuje, to naprawdę jej będzie przyjemnie później.
I łatwiej będzie do niej siodło dopasować.
Tak, na pewno, bo jej się rozrośnie i się trochę kłąb nabuduje. Zobacz przy kłębie, jak tam pracuje wszystko, widzisz?
Mhm. No widać tu te mięśnie właśnie nad łopatką.
Dalej. I w ten sposób można sobie konia przygotować do jazdy. I zobacz, że ona nie myśli nawet o tym, żeby coś odpierdolić. Jest tak zajęta tym, co ma do zrobienia.
No, no.
I nie zmęczy się.
Bo rozluźniona jest.
Tak. Dobry koń, super. Ta guma też jest taka, że ona się przesuwa tam, gdzie potrzeba.
Chodź, Desia, chodź. Chodź do mnie, chodź. No chodź. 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 Chodź, mały, chodź. Tak, super koń. Zobacz, jaka ona spokorniała momentalnie, widzisz?
Hmm?
Tak spokorniałam, taka jestem fajna, tak? Taka jestem fajna. No to dalej. No dalej. No. No idź. Idź. Tak, dobrze. Kawał roboty sami możecie zrobić.
No ja wiem. Z rana przyjeżdżaj właśnie.
Słucham?
Z rana takie właśnie. Ja dosyć wcześnie wstaję, to mógłbym przyjeżdżać. Najwyżej z Ewką pogadam, żeby ją później nie dawała jej jeść.
Sylwia, zobacz, jakiego masz super konia.
No, no.
Dobra, Desia, tak. Taki lekki ruch jej się zrobił z przodu.
Nie, no dokładnie. Ale i wiesz, to tak z nadgarstka zaczęła iść, nie? A nie takie jest, bo ona wcześniej to tak chodziła. O, o tak, o.
Tak, to jest właśnie przez to, że rozciągnięta. No, o, twierdzi, Sylwia, słyszę, twierdzi.
<laughs>
<laughs> Dalej, Desia. Bo ten ruch jakby, jak koń się grzbietem zacznie pracować, to używa mięśni całej górnej połowy szyi. Tutaj, gdzie leci kłąb, całego grzbietu. I te nogi jest łatwiej mu otworzyć, podnieść, dlatego że nie rozciąża łopatek. Łopatki nie są sztywne.
Taka guma.
Taka zwykła guma, nie?
No.
To można nawet ze skakanki zrobić.
Ja wiem.
Dalej, Misia, dalej. I wymuszę też to na niej, że ona jest zainteresowana tym, co się dzieje tutaj. Nie rozgląda się.
Ona jest skupiona cały czas.
Tak, bo coś się dzieje, coś cały czas jest w pysku, co ją interesuje. I się spieniła.
Bo one właśnie na tej gumie nie są te konie takie usztywnione, nie? Jak na tych okrągłych, no tych...
Wiesz co, zależy jakie, bo to dużo od konia zależy. Jak koń jest bardzo delikatny w pysku,
No.
a nie jest pozaciągany, to To będzie tak chodzić, jak ma ruch do przodu.
No. No.
Ale są takie konie, które na maksa się powieszą na tym, bo im nie przeszkadza siła nacisku.
Rozumiem. I że to nie przynosi w ogóle żadnego efektu.
Nie, nie, to wręcz odwrotny skutek ma. Dlatego, że ta guma musi być luźna cały czas.
No ja rozumiem, że to
Jak napnie, mój tak robi. Jak napnie, no to już jest...
nie dla każdego konia to jest patent.
Nie. Mój się długo uczył na tym chodzić. Ale musiałabym zobaczyć teraz, jak on jest, wiesz, aktywniejszy. Ale po prostu nie ma za bardzo predyspozycji do chodzenia w tej chwili na tym.
Na tych gumach.
Bo on nie ma ruchu do przodu sam z siebie, on jest powolny.
No rozumiem.
I przez to się wiesza, że trzeba go ciągle pchać. Coś jak Napoleon. Piękna! Ale widzisz, jak ładnie wyciąga?
Mm.
O, choć się musiałam oblizać.
Ale i tutaj widzisz, ona galopuje tak w takim ustawieniu, takim, taki patataj.
Swobodnie. Tak, dobry koń. Jej jest wygodnie. Dlatego tak. Zobacz na jej szyję, aż jest spuchła.
Mm. Dobra.